Witajcie ponownie, z tej strony Phone Guy. Dzisiaj, tak jak obiecałem, opowiem wam o Shadow Bonnie. Ta tajemnicza postać pojawia się w naszym biurze, po czym jeżeli nie założymy maski, ta postać nie tyle złapie nas i wrzuci do stroju, co wyłączy grę. Co ludzie uważają na temat Shadow Bonnie? Ogólnie jest on uznawany za halucynację. Działa bardzo podobnie jak Golden Freddy w grze pierwszej, choć nie do końca wiadomo, co wywołuje pojawienie się tego potwora. Niektórzy uważają, że Shadow Bonnie to Golden Bonnie, bo mają takie same zęby. Ale gdzie niby? Na górze animatronik ma cztery duże zęby, może trochę podobne, ale na dole są to małe, znacznie oddzielone od siebie zęby, niczym nie przypominają tych nowego animatronika. Czym jest Shadow Bonnie? Przyjrzyjmy się jego kształtowi. Wyraźnie widać, że jest to ciało Toy Bonnie, owal twarzy, jako taką grubość, uszy, co jednak odróżnia Shadow Bonnie od Bonnie. Zęby. Tak, chociaż dolna szczęka jest podobna, górna jest inna. Zęby są bardziej oddalone od siebie, a także są cztery zamiast dwóch. Shadow Bonnie jest skierowany w stronę ściany po naszej lewej stronie, jednak głowa patrzy się w naszym kierunku. Z tego tytułu ma on trochę dziwnie ułożone nogi. Dolna szczęka animatronika może należeć do Toy Bonnie lub Toy Chiki, podczas gdy górna tylko jeden animatronik ma taką szczękę. Jest to Toy Freddy, tak. Rozmiar i układ się zgadzają. Myślałem, że może być, mogą być to zęby endoszkieletu i niby mogłyby pasować, ale są za małe. Argumentem co do tego mógł być jumpscare Chiki z jedynki. Zęby endoszkieletu stworzyły górną szczękę i przypominała ona zęby Shadow Bonnie, tylko były one zbyt wąsko. Doprowadziło mnie do teorii, że Toy Bonnie ma dziób Toy Chiki, jednak zęby starego endoszkieletu są za małe i zbyt szeroko rozstawione. Ciekawa rzecz, że w przeciwieństwie do Chiki, mordka Freddy'ego i Bonnie jest nie do sięgnięcia. Twarz Toy Freddy'ego jest wyraźnie większa od twarzy Toy Bonniego, dlatego to wszystko jest dosyć dziwne do ułożenia. Ale da się tutaj. Zobaczcie, jak Toy Bonnie wygląda z zębami Toy Freddy'ego. Choć na to nie wygląda, zęby mogą być odczepiane. To tłumaczyłoby wszystko, ale po co? Po co Scott miałby pokazywać Shadow Bonnie? Mógł wrzucić coś na wzór Golden Freddy'ego. Nie takiego, co pojawia się i znika, tylko takiego, który wyłącza grę. Mógł też w ten sposób powiedzieć coś o Toy animatronikach, ale na obecną chwilę może tylko, że mogą wymienić się zębami, albo może gdzieś są części do, do toyów, tak samo jak było to w grze pierwszej do zwykłych.
Może ma to jednak jakieś większe znaczenie? Niestety tego nie udało mi się dowiedzieć. Co wy o tym myślicie i co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku? Nie zapomnijcie ocenić, skomentować, zasubskrybować, polubić i do zobaczenia do następnego odcinka.